No i chciałem dzisiaj przeczytać z książki Tematy śmiertelnie niebezpieczne Dariusza Ratajczaka fajny artykuł Szlachtowanie generała Zagórskiego. Tu jest troszkę różnych informacji właśnie na temat tego, jak sanacyjna elita, czy tam reżim sanacyjny niszczył swoich oponentów czy przeciwników świętego marszałka Józia, świętego marszałka Józia. To przeczytam tutaj szlachtowanie generała Zagórskiego. I tutaj jest taki cytat z ludzi honoru, oczywiście w dużym cudzysłowie. Jest jedna tylko rzecz w życiu ludzi, narodów i państw, która jest bezcenna. Tą rzeczą jest honor. Józef Beck, Sejm RP, 5 maja 1939 roku. A idiota już 6 czy 7 czy 8 września już był w Rumunii. Spierdolił gnojek i tak załatwił naród. Zniszczył go, do tej pory się nie możemy pozbierać, jak już to wiele razy mówiłem. Dobra, to przeczytam o tym, jak zniszczono generała Zagórskiego. Zdaję sobie sprawę, że wyrażanie negatywnych opinii o Józefie Piłsudskim w sierpniu, rocznica Bitwy Warszawskiej, listopadzie, rocznica 1918, uważane jest za wysoce niestosowne. Już na pewno w kręgach miłościwie nam panującej niepiłsudczyzny, czyli Piątej Brygady. Postanowiłem przeto w tak zwanym międzyczasie przypomnieć, a nawet skomentować słynną, dzisiaj wstydliwą, chowaną pod sukno sprawę generała Włodzimierza Zagórskiego. Przed wybuchem I wojny światowej Zagórski był prominentnym oficerem drugiego oddziału Sztabu Generalnego w Wiedniu. Odpowiadał za kierunek rosyjski, to znaczy podległe mu odpowiednio wysunięte ekspozytury wywiadowcze w Krakowie, Przemyślu oraz we Lwowie, które z kolei zatrudniały sieć agentów, w tym samego Piłsudskiego. Bo jak wiemy, ta szuja była agentem niemieckim, austro-węgierskim, później angielskim, tak? A może i japońskim. Ja wiem, nawet dzisiejsi apologeci marszałka, vide dr Ryszard Świątek, Ludowa Ściana, idąc zresztą, bo inaczej nie można, śladem autorów PRL-owskich Zbigniew Cieślikowski, Jerzy Rawicz i emigracyjnych Jędrzej Giertych, potwierdzają fakt współpracy tegoż z wywiadem wojskowym Austro-Węgier, w tym brania pieniędzy, ale rozgrzeszają takie praktyki Gdyż służyć miały one walce o niepodległą Polskę. Zapominają wszelako, że jak napisał profesor Maciej Giertych, wywiady płacą agentom, bo są im przydatne ich usługi. Gdyby nie były przydatne, nie płaciliby. Tu jest z numeru, to jest cytat z numeru Opoka, numer 25, luty 1998. Co więcej, płacą, a czasami w ramach handelku wymieniają się informacjami z wywiadami nawet wrogich państw. Nie dałbym głowy, że Austriacy incydentalnie podrzucali Rosjanom jakieś papiery dotyczące na przykład warszawskich struktur PPS. Strasznie śmierdząca sprawa, ale kto raz wywiadem zaczyna, ten w gówno wchodzi. Zagórski osobiście poznał Piłsudskiego dopiero po wybuchu wojny, gdy został z ramienia Austriaków szefem sztabu Komendy Legionów, czyli de facto przełożonym skromnego brygadiera, który de facto zrobił się marszałkiem sam. Panowie znienawidzili się. Uczucie to przeniosło się na pierwszą połowę lat 20. z jednego podstawowego powodu. Zagórski nie wyzbył się pamięci, jak inni polscy oficerowie z dawnej armii austro-węgierskiej. Wiedział o Piłsudskim dużo, za dużo, a marszałek, o czym milczą jego wielbiciele, chciał o niekoniecznie chlubnej przeszłości zapomnieć. Dlatego już jesienią 1925 roku mobilizuje przeciwko utalentowanemu organizatorowi polskiego lotnictwa opinię publiczną, wikłającą go w aferę Frankopolu. Kompletna, ale nośna społecznie bzdura, czy oskarżającą o brak patriotyzmu w latach Wielkiej Wojny. W tym wypadku ogarem okazał się podług celnego określenia Stanisława Cat-Mackiewicza nieuk i o psychologii łobuza frazes pozbawiony wszelkiej treści, czyli Wojciech Stpiczyński, nie bez kozery twórca nic nieznaczącego hasła sanacja. Oczywiście nienawiść wzrośnie, gdy w maju 1926 roku Zagórski, szef Departamentu Lotnictwa, stanie po stronie prawowitych władz Rzeczypospolitej, broniąc Warszawy przed rebeliantami. Przed bandytami, naiwniakami i bandytami, którzy poszli za Piłsudskim. Zagórski został aresztowany przez zwycięskich buntowników w Wilanowie w dniu 16 maja. Po kilku dniach wraz z innymi generałami, m.in. właściwym zwycięzcą Bitwy Warszawskiej Tadeuszem Rozwadowskim, przewieziono go do więzienia na wileńskim przedmieściu Antokol. Siedział tam do sierpnia roku następnego. To wiemy na pewno. Gdzie jest generał? Wersja reżimowa. Podług oficjalnej wersji Zagórskiego zwolniono z aresztu w Wilnie 6 sierpnia 1927 roku. Generał w towarzystwie żandarmów przyjechał pociągiem do Warszawy i prosto z dworca kazał się zawieźć autem do łaźni Fajansa na krakowskim przedmieściu. Pożegnał się z obstawą i wyparował. Najpewniej uciekł, czyli zdezerterował z wojska. Później uzupełniono tę wersję o inne elementy, np. oświadczenie niejakiego Dawida Ekkracha, homoseksualisty, oszusta i podwójnego szpiega, już nie wiadomo od kogo dostał czapę podczas II wojny światowej, że ten widywał go dość często w wiedeńskich kawiarniach. Sanacyjna propaganda nie popisała się. Wszystko to było prymitywne, naciągane, nielogiczne. Gdzie jest generał? Wersja nieoficjalna. To jest ciekawe. I tutaj, dobra, kontynuujemy. Przedstawiona poniżej wersja generalnie, przynajmniej w moim odczuciu, odpowiada prawdzie. Rzecz jasna, z pewnych szczegółów nie da się już jednoznacznie ustalić. Podaję ją w oparciu o źródło, które ujawnię każdemu, kto o to poprosi. A zatem, co się stało z nieszczęsnym generałem? Przede wszystkim powróćmy do antolskiego więzienia. W przeciwieństwie do innych więzionych generałów przechodzących rodzaj załamania psychicznego lub też podupadających gwałtownie na zdrowiu, tak jak Rozwadowski, Zagórski jest w dobrej formie. Odgraża się, że ujawni kompromitujące papiery z przeszłości, że jego uwięzienie to skandal i tak dalej. Słowem, nie daje się zmiękczyć. W nocy 5-6 sierpnia na podstawie pisemnego rozkazu zabierają go z kazamatów kapitanowie Mikołajewski i Myśliszewski w asyście żandarmów. Wcześniej ubierają w cywilne ubrania, w tym umyślnie za duży kapelusz. Wszyscy podążają na dworzec. Zagórski podróżuje do Warszawy w szczelnie zasłoniętym przedziale pociągu. W stolicy na peronie dodatkowo czekają w cywilu kapitanowie Płaskowski, były szef oddziału drugiego z DOK Grodno, Włoskowicz oraz organizator ówczesnego Strzelca, słynny Łokietek. Dworzec pustoszeje, Piłsudczycy prowadzą generała do czekających w pobliżu aut. Jedno z nich miało numer rejestracyjny W6141. Zapisał go jakiś kolejarz. Początkowo uwolnionego więźnia zawieziono do Walterego Sławka na ulicę Chopina 1. Zagórski znał przyszłego prezesa BBWR z działalności szpiegowskiej na rzecz Austro-Węgier pod pseudonimem Stefan I. Stefanem II był sam Piłsudski. Panowie brali pieniądze w H. Kastelle Krakau. Miał odpowiednie raporty, kwity i tak dalej. Teraz Sławek zaklina go, by je wydał, a Piłsudski wszystko wybaczy. Generał w ostrych słowach odmawia. Wtedy Sławek przekazuje ofiarę osławionemu majorowi Zygmuntowi Wendzie, wtedy szefowi ochrony Piłsudskiego, po wybuchu wojny kierownikowi obozu Zjednoczenia Narodowego, dla zmiękczenia uporu. Ten przewozi nieszczęśnika do lokalu Strzelca przy ulicy Dobrej 2.
Na dobrej oprawcy związują Zagórskiemu ręce na plecach, obrzucają wyzwiskami, biją po twarzy, kopią i okładają szablami zrazu płazem. Generał nie chce współpracować, zatem przypalają mu skórę papierosami, cygarami oraz kłują sztychem szabli. W torturowaniu Zagórskiego uczestniczy, trudno ustalić, kto biernie, a kto czynnie, podpułkownik Piątkowski i Józef Beck. Józef Beck. Dlaczego on był takim zasłużonym współpracownikiem i kontynuatorem polityki Józia Piłsudskiego? No bo robił takie rzeczy, tak? Major Wenda, kapitanowie Kowalski, Miładowski, Myśliszewski, Płaskowski oraz Łokietek. Na pewno wbrew pogłoskom wśród egzekutorów nie było Bolesława Wieniawy Długoszowskiego. Można mu wierzyć na słowo, niekoniecznie trzeźwe. To był wprawdzie człowiek niepozbawiony wad, ale niezdolny do takiego świństwa. Zagórski dręczony w ten sposób przez kilka dni. Podczas jednej z tych szczególnych sesji generałowi udało się uwolnić i zdzielić krzesłem dwóch oprawców. Trafili do szpitala. Wersja tym razem niepotwierdzona głosi, że w wyniku zamieszania ofiara podbiegła do samego Piłsudskiego, a dyktator dyskretnie nocą odwiedzał lub odwiedzał lokal strzelca, policzkując go. Wtedy miał paść rozkaz skończyć z nim. Niech zabierze swe tajemnice do grobu. Jak było w tym konkretnym momencie, trudno powiedzieć. Faktem natomiast jest, że śmierć Zagórskiego była straszna, rzeźnicza. Były dowódca lotnictwa został dosłownie rozsiekany szablami, do tego stopnia, iż ręce, którymi zasłaniał głowę, wisiały na rękawach. Konającego dobił z pistoletu strzał w tył głowy major Wenda, Beck, któryś z kapitanów. Zmasakrowane zwłoki najpierw przewieziono do Fortu Legionów przy szosie Górojeckiej, a następnej nocy do Wilanowa, gdzie zeszyte w worek obciążony kamieniami rzucono do Wisły. W ten nieskomplikowany sposób uratowano honor ludzi walczących o wyśnioną, niepodległą ojczyznę. Tak kończyli w wielu przypadkach przeciwnicy ówczesnej rodzącej się sanacji i legendy, jak już mówiłem, bandyty, drania, degenerata, Piekłoszczaka Piłsudskiego. Tu jest, w tej książce jest opisanych takich kilka historii, jak doprowadzano do porządku nieodpowiednio ćwierkających przeciwników.
Polecam przeczytać, zaznajomić się samemu. Jest kilka fajnych artykułów. No, tu na przykład w jednym z nich no, na oficjalne, no, pisze, ile było samochodów, jaka to Polska była potęgą, jak miała mniej samochodów niż ówczesna Rumunia. O, już nie mówiąc, nie mogę tego teraz znaleźć. Czy już nie mówię o innych krajach, które tam miały po kilkaset samochodów na 1000 mieszkańców, a Polska chyba miała ówczesna 9 czy ileś, gdzie czy 8, 10 samochodów. No, wyprzedzała nas nawet Rumunia, o Czechosłowacji czy Włoszech nawet nie mówiąc, bo w Czechosłowacji było 69, a we Włoszech 100 na 10 tysięcy mieszkańców, a u nas na 10 tysięcy mieszkańców sama elita jeździła samochodami 10. To, co teraz chcą zrobić, tak? Że elity będą jeździć samochodami, a reszta będzie jeździć rowerami i hulajnogami elektrycznymi i komunikacją miejską. Tak to wygląda. Czytajcie książki. Kto czyta, nie błądzi.